Witajcie. E, jesteśmy teraz w takiej restauracji. Tutaj na Florydzie bardzo przyjemnie jest. Siedzimy na takim balkonie fajnym. Przynieśli nam ciepłą bułeczkę, która zaraz zostanie zamówiony. Oczekujemy właśnie na nasz appetizer. Będziemy jedli mięso aligatora. Spróbujemy. Nigdy nie jadłem, ale jestem ciekaw, jak to będzie smakowało. E, Izabela sobie popija tutaj fajnego drinka bezalkoholowego. E, tam pelikany są na zewnątrz, pelikany ładne. Jest bardzo fajnie. Czekamy na nasze, na nasze aligatory i zobaczymy, jak smakują. Okay. To przyjechał, przyszedł aligator, będziemy jedli. Aligator w panierce. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to smakuje, nie? Kurczak. Smakuje jak kurczak. Dosyć dobre. Może być. A tutaj jeszcze mamy jakiegoś takiego ślimaka. Ślimak. Znaczy nie wiem, to, to właściwie nie jest ślimak, ale jakieś zwierzę, które żyje w muszli, czyli, czyli ślimak. Spróbujemy. Zobaczymy. Ukrójmy kawałek. O kurde. Wygląda jak jakaś papka w środku.
How you doing, guys? Got a combo for you? You're welcome. Here you are, enjoy. You're welcome.
Może być, ale smakuje jak jakiś, jakaś grudka tłuszczu. Okej. Wow. Patrzcie, ile sumów tutaj, nie sumów, no sumów. Patrzcie, ile sumów tutaj jest. Aż się kotłuje. Ja nie mogę. Rzucamy im bułkę, oni wszyscy tu rzucają się na to, zżerają. Ptoki latają, chcą zjeść bułkę, która fruwa. Ale akcja, ale akcja. Okej, przyszło nasze jedzonko. Tutaj mam rybkę pyszną.
Z mango salsą, z frytasami. Iza ma taką sałatkę z warzywkami różnymi. Zatrzymujemy się tutaj u, e, u moich teściów. Mają taki domek mały tutaj. I tutaj sobie u nich nocujemy. A, a tutaj zobaczcie, jak w ogóle dookoła tutaj wygląda. Zobaczcie, takie sąsiedztwo spokojne. Spokojnie tutaj, cichutko. Zobaczcie, pójdziemy sobie do środka. Patrzcie tutaj. Mini krokodyl. Właściwie jaszczureczka. Nie chcę, żeby do domu się dostał. Tego przegonimy. Idź sobie, jaszczurko, idź. Ty jaszczurze jeden, ty. Dobra. No i tak to wygląda tutaj domek. Domek letni, prawda? Tam jest jedna sypialnia. Tam dalej jest druga sypialnia, tylko moja siostra się tam zamknęła. <laughs> Dwie łazienki są. Kuchenka tutaj jest też taka. Nie, zobaczcie sobie. O. Pozamykały się kobiety. Nie wiem, co one robią. A tutaj mamy jeszcze taki dodatkowy pokoik. Możemy sobie wejść, usiąść, prawda? Tutaj, tutaj jest gorąco w tym, bo tu, to jest, tutaj nie ma klimatyzacji. To wszystko jest otwarte, widzicie. Tylko jest, co to tu? Jaszczur, jaszczur, jaszczur. Dużo jaszczurów, jak widać. A tutaj jest ta, ta siatka przeciwko robalom. A jak ten jaszczur tu wlazł? Tego nie wiem. A, chyba może jakoś... No, musiał znaleźć jakąś dziurę, nieszczelność. Ale tak tu można sobie usiąść. Tutaj mamy takie torby. Torby na plażę. Palmy. Tam dalej jest e, droga do basenu. Mamy taki basenik tam. Można na basenik sobie pójść. Jak widzicie, się zjarałem, dlatego taki czerwony na mordzie jestem. No ale cóż, no tak to wy... człowiek sobie nie zdaje z tego sprawy, jak szybko się można zjarać tutaj na Florydzie.
No, no jakaś komórka, no jakieś e, różne gadżety. No i tyle, no co tu jeszcze pokazywać. No nie, nie ma cudów, no nie ma cudów. Floryda. Idę na basen z Izą, ale tak jest parno, że kamera zaparowuje. Tak, nie, nie wiem, czy będzie coś widać. Widzicie? Zaparowuje od razu. Muszę przeczyścić. Ale tu mamy basenik zaraz. Gdzie jest ten basen? Tam? Idziemy tam. I zaleci. Kamera znowu już zaparowała. Widzicie to? Patrzcie. <laughs> Idziemy. Jest wieczór. Słońce tak nie pali. Więc możemy iść. Będzie fajnie.
Mhm.
Znowu zaparowało. A teraz ostrości nie ma. <laughs> Co? Zdjęcie ci zrobię, dobrze. Taki basenik mamy. Ale fajnie, zaraz, zaraz się będziemy kąpać w baseniku. Prawidłowo, nie?
So four hours are done.
You have to get used to it.
No bo nie ma słońca.
It's good, it's good.
To najgorzej.
You don't get used to it, you'll be fine. Co? Hurt. It feels good too. Okay, now. Jesteśmy w baseniku, jak widzicie. Pięknie, bardzo przyjemnie. Można się pluskać. Okej. Patrzcie, jakie żaby. Patrzcie, jakie żaby siedzą tu. Odjechane, nie?
Jak się gapi.
Cześć, żabo. A tutaj jeszcze jedna.
A czekajcie, podejdziemy bliżej. Tam jest jeszcze jedna, patrzcie. W cieniu się czai. Cześć, żabo.
Ale ty, ona się w ogóle nie boi.
They don't care. Patrz, skacze. Cześć, żabo.
Ale jaka pyszna.
<laughs> Dobra, idziemy.
Tata by się cieszył, jakbyś mu przywiózł.
<laughs> Przywiózł żabę.
Rower his
Winston would